Dobry, dzień dobry, runiczne miejsce mocy Mimeruna. Witam, kochani, na runie dnia. Witam 2 kwietnia 2025. Sprawdzimy sobie, kochani, energię, jaka będzie nam dziś towarzyszyła w środę. Kochani, dziękuję, że jesteście. Witam wszystkie nowe osoby, które zasubskrybowały kanał. Kochani, zapraszam na playlisty, tam są zakładki z czytaniami na kwartał, miesiąc, tygodnie. Też jest zakładka dla subskrybentów, do której wrzucam, kochani, takie przekazy bezterminowe też na dany moment, na daną chwilę, to co chcą runy powiedzieć, więc proszę sobie <laughs> wejść, odsłuchać, jeżeli masz ochotę. Zapraszam, kochani, na udostępnianie, na lajkowanie, na każdą aktywność, bo jest mile <laughs> widziana. Jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna. Kochani, patrzymy. Środa. Środa. Wyskoczyła. <laughs> Wyskoczyła nam runa Ingwaz. No, ktoś może się dowiedzieć, że jest w ciąży, kochani. A bardzo dobra energia, żeby w tą ciążę zajść też. <laughs> Więc śmiało. Kochani, Ingwaz jest taką energią, która mówi, żeby zrobić sobie dobry plan, żeby ewentualnie zająć się jeszcze jakimiś sprawami, rzeczami, które były rozpoczęte, a niedokończone z jakichś powodów. Także fajnie, bo będzie ta energia, żeby pewne rzeczy dopiąć, żeby jakieś sprawy podomykać, żeby poczuć taką ulgę, żeby coś tam nam z tej głowy zeszło, tak, jakiś obowiązek, jakieś zadanie, które nie zostało dokończone. Ogólnie Ingwaz mówi o bezpieczeństwie, ona też mówi o tym, że będziemy bardziej w sobie, że też dobry czas taki na medytację, na odrodzenie, odnowienie, na regenerację. Przede wszystkim też energia cierpliwości. I ta cierpliwość dzisiaj jest zalecana, żeby niczego nie przyspieszać i na siłę nie robić. Bardziej skupić się na tym, żeby zrobić dobry plan, aniżeli intensywnie działać. Ktoś z nas może podpisać jakąś umowę, jakiś dobry kontrakt. Ktoś może rozpoczynać nową pracę. Dzisiaj może być pierwszy dzień w tej pracy.
To, co sobie dzisiaj, jakby za co się weźmiemy i będzie to dotyczyło rozpoczętych spraw, tak jak mówiłam, jakiś, i będziemy coś dokończać, bo będzie ta siła i energia, to fajnie, bo się to uda. No i będziemy mieli takie poczucie właśnie, że kamień z serca, nie? Że udało się zrobić, że już możemy pewne rzeczy sobie odkreślić grubą krechą i już jest tego mniej, nie? Więc jak coś tam miałeś, czy do wysłania, czy do ułożenia, czy do sprzedania, do <laughs> wyłożenia, czy cokolwiek jeszcze innego, może z jakichś takich trudniejszych spraw, to też dzisiaj bardzo dobra energia, żeby to dopiąć, kochani, i taką ulgę poczuć. Niektórzy z Was będą mieli po prostu dzień urlopu, dzień wolnego, będą bardziej w sobie, będą odpoczywać. Jest to taka energia równowagi, szczęścia, też niespodziewanej pomocy. Może ktoś Ci udzielić pomocy, ktoś może Ty będziesz komuś udzielać pomocy, bo ktoś się tutaj pojawi, kto będzie tej pomocy potrzebował. Też jakieś osoby mogą przygotowywać się do ślubu, kochani. Może to być tydzień, w którym będziesz zawierać związek małżeński. Też energia tutaj mówi, że jest to taki czas, kiedy wchodzisz w coś nowego, więc jakby będziesz rozpoczynać nowe rzeczy. Może właśnie będziesz przed podjęciem nowej pracy, czy jakby coś będzie w Twoim życiu na nowo, jakiś etap, więc będziesz tutaj potrzebował, dzisiaj potrzebowała trochę wyciszenia, troszeczkę takiego wewnętrznego spokoju, żeby spojrzeć głębiej, zrobić taki lepszy wgląd w swoje wewnętrzne życie. I daj sobie tej izolacji trochę tego spokoju, odpocznij, spójrz głębiej w siebie, z cierpliwością podchodź. Dla niektórych intensywny rozwój duchowy, tak? Także dużo będziesz w sobie, wewnątrz siebie, nie będzie Cię obchodziło za bardzo, co się dzieje na zewnątrz, bardziej będziesz skupiony w sobie, w tej takiej wewnętrznej podróży, podróży życia, tak? Też jest to energia, gdzie właśnie poprzez ten wgłąb, spojrzenie głębiej w siebie, właśnie poprzez medytację masz szansę zrozumieć też swoje relacje i te takie tutaj, tak, i duchowe zadania, to wszystko, co wspiera Twój rozwój. I energia mówi, żeby też nie za szybko, nie za bardzo. Ona mówi, żebyś pozwolił swoim marzeniom dojrzeć. A więc zrób dobry plan, podokańczaj to, co masz do dokończenia, odpocznij, Pobądź sam ze sobą. To jest taki dobry dzień. Nie, tak i z cierpliwością do wszystkiego, a nie wszystko jakby naraz, tak? Bo jakby jakiś etap się kończy, wchodzisz w coś nowego i to wymaga tak też takiego trochę wyciszenia, spokoju. Ale tutaj jest dobra pozycja materialna, tu jest odrodzenie, tutaj energia też tutaj wodnika się rysuje, więc też energia mówi, co zasiejesz dziś, za 9 miesięcy zbierzesz, więc bardzo dobra energia tak jak mówię, na poczęcie dziecka. No jest moc i taka niezbędna, żeby też na pewne rzeczy się ośmielić, czy na coś zdecydować, szczególnie kiedy masz coś rozpoczęte i z jakichś powodów odkładałeś realizację tego, dopięcie z jakichś powodów, może to nie było komfortowe dla Ciebie, nie bardzo Ci się chciało. To dziś jest naprawdę super energia, żeby to dokończyć, tak? Więc mogą to być drobne sprawy, bo może masz jakieś zaległe coś tam, że trzeba coś wpiąć, coś właśnie wysłać, coś przełożyć w inne miejsce, zrobić jakiś porządek. Mogą to być takie domowe też zadania, więc dzisiaj fajnie, bo to się uda się zrobić. Też to jest dzień, kiedy możesz uwolnić się z poczucia też takiego osaczenia, że wszystko się dzieje przeciwko tobie, że tutaj tak jakby los ciągle gdzieś tam kłody <laughs> pod nogi kładł i tutaj może być to uwolnienie takie z tego poczucia. Poczujesz się zdecydowanie lepiej poprzez właśnie zrozumienie, poprzez akceptację, poprzez ten jakby spojrzenie głębiej w siebie, tak? Także tutaj poprzez ten rozwój. Kochani, no energia, która mówi: nie śpiesz się, <laughs> ze spokojem, z cierpliwością, tak. Siła, moc, obfitość, spokój, ale przy duchowej, kochani, dzisiaj aktywności, a więc dobra energia, naprawdę dobra. Możesz dzisiaj być pierwszy dzień w pracy albo dzisiaj podpisywać umowę o pracy i rozpoczynasz start w czymś nowym powolutku.
I patrzymy. Ojcowskie uzdrowienie. Twoja osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszelkie sprawy związane z Twoim ojcem. No więc ktoś miał to usłyszeć, kochani. I patrzymy. Ufam swojej intuicji. Moje idee są dla mnie źródłem spełnienia. Podążam drogą mego serca, oświetloną blaskiem mej duszy. I takie słowa mocy, kochani, na dziś. Warto sobie je powtarzać. Kochani, niech to będzie taki pełen wzrostu wewnętrznego dzień dla Was. Niech dzieją się same wzniosłe rzeczy. Niech to będzie radosny dzień dla każdego Ciebie. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.